Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj po raz kolejny zdrapeczki holenderskie. Jest ich siedem. Każda zdrapeczka trzy euro, czyli wkład dwadzieścia jeden. Tutaj polega gra na tym, że szukamy w, w całej tej grze siódemek i od trzech jest wygrana lub w każdej linii y, takie same symbole także jest wygrana. Zaczynamy. Zdrapeczka z numerem trzy i szukamy siódemek lub trzech takich samych symboli. Niestety tu mamy tylko dwa. Tutaj także. Żadna siódemeczka się jeszcze nie pokazała. O, mamy pierwszą siódemeczkę. Muszą być trzy, żeby się wróciło. Mamy drugą siódemeczkę. Będzie trzecia. No niestety nie. Los pusty. Kolejny los z numerem cztery i drapiemy. Jedna siódemeczka się pokazała w pierwszej linii. Druga siódemeczka i będzie trzecia. No niestety, kolejna pusta. Kolejna zdrapeczka z numerem pięć. I mamy trzy kwiatki, czyli będzie wygrana.
Siódemeczka po raz pierwszy. Siódemeczka po raz drugi. Ale mamy wygraną. Pewnie zwrocik trzy euro, ale sprawdźmy. Tak, trzy euro wygrana. Kolejna z numerem dwadzieścia jeden. Pierwsza siódemeczka. Druga siódemeczka. Czy będzie trzecia? I ostatnia linia. No niestety, pusto. Zdrapeczka z numerem dwadzieścia dwa. Pierwsza siódemeczka. Druga siódemeczka. I ostatnia linia. Czy da nam trzecią siódemeczkę? Niestety nie. Przedostatnia zdrapka z numerem dwadzieścia trzy. I drapiemy. Pierwsza siódemeczka, druga siódemeczka i pusto. I ostatnia zdrapka z numerem dwadzieścia cztery. I jedna siódemeczka jest. Druga siódemeczka jest.
No i niestety pusto. Także na siedem zdrapeczek wygrała tylko jedna z numerem pięć i dała nam trzy euro. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia.